Teraz już w prostej linii jadę sobie na Kassel. Teraz jestem przy lotnisku w Lipsku, można powiedzieć. No, jeszcze czeka mnie trochę roboty. To jest właśnie taki trochę mankament w mojej firmie, ponieważ my mamy, no niby taką prostą robotę, bo mamy stałych klientów, ja wam mówiłam też wiele razy, ale tych klientów przy takiej jednej trasie potrafi być od 5 wzwyż, 5, może być 10. Kiedyś pobiliśmy rekord, słuchajcie, bo było ich 15 czy więcej, nie pamiętam. No i bardzo często właśnie najlepsze jest to, że zarzucają nam, kobietom, że my pokazujemy, że ten zawód jest za łatwy, że to jest podróż, że to jest fun, nic trudnego. I co, czy faktycznie tak jest, że my pokazujemy, że ten zawód jest za łatwy, czy jak to w ogóle wygląda? Bo wiecie co? Ja tak próbowałam się pokazać po prostu też takie plusy bycia w tym zawodzie. Taką jasną stronę. Za bardzo nie chciałam wam nigdy marudzić, że na przykład ło, tęsknię za domem, albo ło, jestem bardzo zmęczona, bo kiedy nieraz coś takiego mówiłam, to bardzo często spotykałam się z reakcją, że no przecież masz co chciałaś, a jeżeli ci się nie podoba, to zmienię robotę. Jestem bardzo uczulona na ten w ogóle zwrot, bo to nie jest tak, że ja po prostu kocham swoją pracę, kocham mimo wszystkich wad i zalet. Te wady bardzo często nas męczą, mnie męczą i to jest normalne, każda praca ma swoje mankamenty, nie? Więc po co od razu stawiać, wiecie, jak ci się nie podoba, to no zmienię robotę. To tak samo jakbym powiedziała każdemu z was, że na przykład ktoś z was powie, że ma fajną posadę, ale za mało zarabia. To ja powiem, ej, no weź zmień robotę. To za głupie gadanie w ogóle. To tak jakby każdy z nas nie mógł się w ogóle poużalać na temat swojej pracy. A ta praca jest ciężka. Bardzo często przerzucam na przykład jakiś towar. Nieraz są to 20-kilogramowe skrzynki. No, 20 kg jedna skrzynka, takich skrzynek potrafię 10 przerzucić. 200 kg przerzucam. Dobry trening. Nocki. Nocki są chyba najcięższe z tego wszystkiego. No i wiecie co, to jest taki nieustanny stres, nieustanne myślenie, takie, wiecie, oczy dookoła głowy, że... No bo sytuacja na drodze jest dynamiczna i my musimy być cały czas na czujce, bo ospała reakcja, brak reakcji może doprowadzić do katastrofy. To nie jest wcale łatwa robota. Ja robiąc prawo jazdy też się nie spodziewałam, że ta robota będzie taka trudna. To nie jest tylko jazda za kierą. Absolutnie. Ja nigdy nie powiem, że to jest zawód łatwy. To jest zawód, który można wyuczyć, oczywiście. Tu trzeba zapierdalać.
Wszyscy to moi znajomi trakerzy, moja rodzina doskonale o tym wie. Okej, przede wszystkim ten zawód polega na tym, żeby jeździć, tak? No bo w końcu jesteś kierowcą zawodowym, ale na samej jeździe tutaj się świat nie kończy. Tak naprawdę jazda to jest tylko początek całej <laughs> akcji, bo możesz być świetnym kierowcą, ale problemem może być nieraz samo wytyczenie trasy, wiecie, bo trzeba wziąć pod uwagę po pierwsze tonaż auta, czyli dopuszczalną masę całkowitą oraz wysokość auta. Szerokość wiadomo, też 2,5, chyba że jedziesz czymś szerszym. Tutaj też jest dodatkowy problem. Jeżeli chodzi o Polskę, tutaj mamy... <laughs> Ja już wiele razy mówiłam, że się na krajówkę w ogóle nie nadaje. Jest chyba problem z oznaczeniem, z takim prawidłowym oznaczeniem i wiaduktów, ewentualnie mostów. Bardzo często słyszę od Was, że jedziemy sobie na przykład drogą jakąś tam w kraju, nagle pojawia nam się znak, że ten most ma dopuszczalną masę całkowitą, przepraszam, ten most jest przejezdny tylko do samochodów o dopuszczalnej masie całkowitej nie przekraczającej 12 ton. Już się robi problem. Wycofać nie ma gdzie, zawinąć nie ma gdzie. Co tu robić? I takich sytuacji możecie mieć masę. Tak samo jeżeli chodzi o wysokość auta. Jedziemy sobie, jedziemy, nagle wiadukt 2,5 metra. No to 2,5 metra to raczej nie ma. 4 metry musimy mieć, żeby mniej więcej przejechać. I co jest najlepsze, kolejna abstrakcja, jeżeli chodzi właśnie o Polskę, to jest to, że nieraz mamy oznaczenie na 3,5 metra, czyli de facto nie powinniśmy przejechać, a przejeżdżamy i to z bardzo dobrym zapasem. Także jeżeli chodzi o Polskę, to są takie anomalia, że tutaj <laughs> trzeba być przygotowanym na wszystko. Trzeba być przygotowanym na wszystko. Jeżeli chodzi o Niemcy, i właśnie to jest też podstawowe pytanie, wy się mnie nieraz pytacie, co jest lepsze, Polska czy zagranica na pierwszy rzut? I ja tak sobie myślę, że to jest zależne od was. O ile potraficie się dogadać na przykład tam po angielsku bądź po niemiecku, to ja bym wam proponowała zagranicę, bo jeździ się chyba trochę łatwiej. Na przykład mi po Niemczech się jeździ dobrze, mają bardzo dobrą infrastrukturę, oznaczenie dróg i tak dalej. Jeżeli chodzi o Polskę, jak kto woli. Dobra, jazda, nawet jeżeli opanowałeś sztukę jazdy do perfekcji, już znasz gabaryty auta, to nawet problemem może być, nie wiem, załadunek, rozładunek danego auta. Ja na chłodni to ja w ogóle mam lighta, no bo podjeżdżam sobie wszędzie tyłem, otwieram drzwi i wszystko i tylko i wyłącznie idzie tyłem. Jeżeli chodzi o plandeki, mój szacun w ogóle i szczególnie szacun dla kobiet, które jeżdżą na plandekach, rozpinacie boki, zsuwacie dach, tyłem to bardzo rzadko idzie załadunek lub rozładunek. I pasy. Trzeba zabezpieczyć bardzo dobrze towar pasami. Ja mam tutaj tyczki. Pokazywałam wielokrotnie na moich filmikach, na moim kanale, że ja mam tyczki, które wystarczy odpowiednio zapiąć, żeby towar się nie przewrócił. Jeżeli chodzi o pasy, o plandekę, dla mnie to jest abstrakcja. No nie wiem, czy bym się... Znaczy, gdybym miała okazję, chętnie bym się sprawdziła, ale nie miałam okazji się sprawdzić na plandece, nie mam pojęcia, jak to wszystko się odbywa. Także to jest dodatkowy problem. Te załadunki i rozładunki, nieraz w różnych miejscach. Pojedziesz na Włochy, gdzie jest bardzo ciasno, trzeba wszędzie tam naprawdę na milimetry nieraz przejeżdżać. Znamy włoskie uliczki. To są alejeczki. Nie jest szeroko. Także to jest dodatkowy problem. <laughs> Pojedziesz, nie wiesz gdzie, nie wiesz, co cię tam czeka.
Co jest trudnego jeszcze w naszym zawodzie? No chyba przede wszystkim to, że nieraz my jesteśmy odpowiedzialni za ten ładunek i na przykład, tak jak mówiłam też wcześniej, ja muszę ten towar jakoś tam przerzucić, posortować. Bardzo często jest tak, że robią mi problemy, że na przykład jeżeli na jednej palecie znajduje się, załóżmy, EPS-y z kapustą i na przykład grzyb, jakieś tam pieczarki i na przykład czerwony buraczek, ja muszę to poprzekładać, żeby był ten towar posortowany. Teoretycznie to nie należy do moich obowiązków, ale wiem, że jeżeli tego nie zrobię, to na przykład wyjadę bardzo później, dużo później, albo będą mi robić problemy z oddaniem papierów. Kiedyś tak się zbuntowałam, to czekałam 2 godziny, przepraszam, 3 godziny na rozładunek w jednym miejscu. Mieścili się po prostu. Także my nosimy, o ile jeszcze na przykład na chłodni wjeżdżasz sobie maszyną, to jest spoko. Ja nieraz mam boksy tonowe, dosłownie. Tona 800 kilo i muszę je manualnym paleciakiem wywieźć i to jest też nie lada wyczyn, bo jest to ciężkie, po prostu jest to cholernie ciężkie i trzeba sobie z tym poradzić. Nieraz mamy takie rozładunki na glebę, nie jest typowo na rampę, więc to jest też wyczyn. Dla niektórych dziewczyn może być nawet problem paleta jabłka, która ma 40, tak? 40 albo 52, w zależności od po prostu rozmiaru skrzynki. Jedna skrzynka ma 12 kilo jabłka. Tych skrzynek na palecie mamy 40 albo 52. Niektóre dziewczyny mają problem, żeby z taką paletą wyjechać. Nie chwalę się, ale ja nie mam problemu z jabłkiem, za to te boksy 800-kilowe, czy tam te cebule tonowe. Kur. No najcięższe jest to, że ciebie w ogóle w domu nie ma. Jesteś cały czas na wyjeździe. Jesteś gościem w swoim domu, a twoim światem staje się droga i wiele spraw musisz zostawić za sobą. Poniekąd niektórzy lubią właśnie przez to ten styl życia, ponieważ zostawiają wszystko za sobą i mają tylko dobrą muzykę i drogę przed sobą. Niektórzy z kolei bardzo nad tym ubolewają, że muszą zostawić rodzinę, dzieci i muszą wyjechać na przykład na tydzień, 2, 4 tygodnie, 6 tygodni. Ale tak jak powtarzam to wielo, wielo, wielokrotnie, to jest wciąż nadal najlepiej opłacalny zawód w Polsce, mimo wszystkich swoich niuansów, mimo wszystkich swoich minusów, więc się opłaca. W zależności dla kogo się opłaca. Załóżmy, ja na przykład pracując na etacie, nie wiem, w biurze, no tak, pracowałam wielokrotnie w różnych biurach. Zarabiałam około tam 2000, tylko to było dawno, bo ja już przecież prawie się, przepraszam, już 7 lat mija. 7 lat mija, prawie 8 lat jeżdżę i teraz tak. Jakieś 8 lat temu, jak pracowałam w biurze, zarabiałam najniższą krajową. Pamiętam, że to było jakieś 1200, potem było 1500, a byłam przeszczęśliwa, jak zarobiłam w ogóle 2000. Najlepsze, że potem się okazało, że wystarczyło, że wskoczyłam po prostu na ciężarówkę i zrobiłam 3 trasy w miesiącu i miałam to, co miałam w biurze.
Zmotywowało mnie to chyba najbardziej. Poza tym, no nie miałam wtedy rodziny, nie miałam synka, nie miałam dzieci, nie miałam <laughs> nikogo, tak można powiedzieć, więc co mnie trzymało? No nic, chciałam zarabiać, chciałam się czegoś dorobić, co nie? Większość z was tak ma. Pasja swoją drogą, ja zawsze lubiłam samochody, lubiłam jeździć. Ale chciałam się czegoś w życiu dorobić. Po prostu. To jest hit, słuchajcie, jak ja w ogóle przeczytałam komentarz dziewczyny. Komentarz jakiejś dziewczyny, która stwierdziła tak sobie bez ogródek, że czekajcie, ja wam nie zacytuję, bo to było dawno temu, ale to było coś w takim znaczeniu. Dobra, nie oszukujmy się. Kierowca zawodowy, czy bycie kierowcą zawodowym to nie jest miejsce dla kobiety i przestańcie nas oszukiwać. Kobieta nie jest stworzona do tego zawodu i nie powinna się tym zajmować. I oczywiście wiecie, bardzo dużo chłopaków, tam mężczyzn, niektórych takich, niektórzy starej daty, przyklasnęło jej oczywiście, że stwierdzili, że my się nie nadajemy do tego zawodu. Ta dziewczyna, nie wiem, w jakiś taki sposób prześmiewczy, taki bardzo, wiecie co, zgryźliwy w ogóle to napisała, bo po pierwsze, jeżeli ona uwielbia księżniczkowy styl życia, to czemu wszystkich mierzy swoją miarą? Niektórzy uwielbiają hotel na przykład pięciogwiazdkowy all inclusive, niektórzy się świetnie odnajdą na przykład na kempingu pod namiotem. Niektórzy uwielbiają spinaczkę wysokogórską i na przykład zamiast wylegiwać się na plaży, on będzie zdobywał Mount Everest. Niektórzy wolą właśnie zamiast takiej pracy w biurze, gdzie jest wygodnie, ciepło i masz kawkę pod ręką, wolą jeździć. Dla mnie na przykład nie ma problemu, żeby przerzucić jakieś ciężary. Nie ma problemu, że ja się upierdzielę raz, drugi, trzeci. Jeżeli dla niej to jest problem, jeżeli mnie tutaj słuchasz, to nie mierz wszystkich jedną miarą, bo są księżniczki i są fajterki. Ja też to powtarzałam wiele razy. To by nic do tego, kto chce co w życiu robić. Nie generalizujmy. To nie jest tak, że to nie jest miejsce dla kobiet. Dla kobiety jest miejsce tam, gdzie się po prostu odnajdzie. Może się odnaleźć w kuchni, w restauracji, może się odnaleźć w biurze, może się odnaleźć po prostu jako matka rodząca co chwilę to nowe dziecko, może mieć 5, 10 dzieci. A niektóre się odnajdą po prostu w takim survivalu, niektóre się odnajdą po prostu jeżdżąc ciężarówką. Proste. Rozmawiałam z wieloma moimi koleżankami po fachu, między innymi na przykład z Angeliką, między innymi tam właśnie się odezwała Asia, Ania. Ja po prostu widzę, jak te dziewczyny jeżdżą. Widzę, jak na przykład Agata Szyba sobie radzi. Teraz jeździ w podwójnej, wcześniej jeździła sobie sama na plandece. I co? I dziewczyny sobie radzą. Nieraz niejednokrotnie lepiej właśnie od faceta. Nie odwalały takich manewrów <laughs> za kierą, jak niektóre typy. <laughs> Nie będę podawała firm, nie będę tutaj generalizować. No ale słuchajcie, nie możemy generalizować ludzi, bo na przykład niektórzy są świetni w takich rzeczach, inni nie. Tak jest wszędzie, w każdej dziedzinie życia. Ja znam, kiedyś byłam na szkoleniu, słuchajcie, z malowania paznokci. Zgadnijcie, kto udzielał szkolenia. Facet. W moim mieście, w Kaliszu, było jedno takie miejsce, gdzie Beata robiła rzęsy, no doklejała rzęsy, wiadomo, robiła rzęsy kobietom i co? Obok w gabinecie był facet. Facet robił rzęsy. To nie jest miejsce dla faceta, nie? No nie, a jednak on miał stałe klientki. Radził sobie. Tak jak mówiłam, wiele moich koleżanek napisało, że jest zadowolonych z tego, gdzie są, co robią i żałują tylko jednego, że nie zaczęły robić tego wcześniej. I wiecie co, ja też żałuję, że nie zaczęłam robić tego wcześniej. Poniekąd się już pewne rzeczy dorobiłam, bo wiecie, jestem w takim punkcie, o którym marzyłam od dawna. Marzyłam o domku, marzyłam o dzieciach, marzyłam o tym, żeby tak, wiecie, już usiąść na tyłku i poniekąd mi się to udało i naprawdę, wiecie co? To, że ja w ogóle tutaj do Was nadaję i że jest masa ludzi, która mnie słucha, to było też moim marzeniem. Ja zawsze lubiłam publikować, zawsze lubiłam coś robić dla ludzi i naprawdę chcę. Poniekąd brakuje mi na niektóre takie plany, na niektóre moje takie rzeczy, brakuje mi finansów i brakuje mi czasu. Staram się to w jakiś sposób powiązać, bo bycie kierowcą, właścicielem firmy, matką <laughs> no jak wracam, no to sorry, no jestem mamą na cały etat. I gdzieś tam jeszcze trenować w trasie i publikować tutaj coś dla Was, to słuchajcie, ja mam cały tydzień wypełniony od A do Z. Przy tym jeszcze chciałabym wypocząć i <laughs> pograć w mojego Fortnite'a. To naprawdę graniczy z cudem, żeby to wszystko powiązać. Dlatego ja wiem, że niektóre kobiety się nie decydują na dzieci właśnie z tego względu. I ja wiem na przykład, że Iwona nie ma dzieci. Bardzo jej to wszyscy zarzucają, że powinna już mieć, co też uważam za <laughs> niedorzeczne, że ktoś jest odpowiedzialny, ktoś czuje się odpowiedzialny, żeby jej zwrócić na to uwagę. Jeżeli będzie chciała Iwona mieć dzieci, to będzie miała. Może nie ma instynktu macierzyńskiego, może nie znalazła faceta, z którym stwierdziła, że jednak chce tą rodzinę założyć. Ale przede wszystkim, mając dziecko, przestajesz nagle myśleć o sobie i zaczynasz myśleć o dziecku. To jest po prostu coś, co się w nas budzi w momencie narodzin dziecka. I tego nie wyplenisz. Mówię tutaj o normalnych matkach, nie oczywiście o jakiejś tam patologii. Z narodzinami dziecka pojawia się takie uczucie i taka silna więź, że wszystko inne po prostu to jest marne tło. Więc to, co ja robię, to jest, wiecie, kwestia jeszcze takiej realizacji siebie. I ja się cieszę, że jeżdżę, ale naprawdę z każdym kolejnym wyjazdem jest mi coraz ciężej. Coraz ciężej. Także ja wiem, że jeżeli Iwona się nie zdecydowała na dziecko, to może się poświęcić swojej pasji i może się poświęcić zarabianiu pieniędzy w ten sposób w 100%. Bo ja nie mogę i nie żałuję, oczywiście, że nie. Dla mnie synek jest najważniejszy. I podejrzewam, że może byłabym, nie wiem, z 10 kroków dalej w takiej samorealizacji, gdybym nie miała synka, ale w życiu, w życiu bym nie zamieniła jakiejś tam kariery i jakiejś, nie wiem, błysku fleszy na synka, na życie rodzinne. Nigdy. Życie rodzinne jest dla mnie numerem 1. I zawsze będzie. Tego, czy zawód kierowcy jest trudny, ja zapraszam do dyskusji pod komentarzem. Bardzo będę wdzięczna, jeżeli poczytam sobie wasze komentarze, co o tym myślicie. No co, a ja jadę dalej w trasę. <laughs> Słoneczko świeci. Jest 7 stopni, ptaszki ćwierkają, ja po prostu czuję, że jest wiosna i mi się żyć chce. Dobra, może dzisiaj trening zrobię. W końcu.